Wybierając czas i miejsce na zbiórkę, nie spodziewaliśmy się nalotu czeskich motocyklistów. Wesołe towarzystwo z Pragi przyjechało na klasycznych jawach w przeróżnym stanie i wieku.
Ale ty, to ze zbiorników, z kanistrów zrobione.
Ja, ja.
Kanister! <laughs>
Ja.
Kurde.
Tam w środku jakaś blacha.
Chłopaki, cała, cała ekipa w trasie, ale naprawdę fajne sprzęty. To to jest z Velorexu? Velorex? Tak, Velorex. To oryginalne, kurde. Bo Velorex, Velorex zrobił też y, takie dla tych, dla inwalidów takie pojazdy, kurde. Tak jak trzeba. Prawdziwe rękawice. Ale najważniejsze, że to jest na chodzie, to jedzie. Cały czas się jedzie, kurde, do przodu.
No, no, no.
Cały czas do przodu.
Občas jede.
No, czasami tam. <laughs> Mały remoncik, ale... Ale kurde, ten wózek z tego kanistra, no to jest obłędny. To jest naprawdę niesamowicie. I tu jeszcze, kurde, naprawdę zapasik, kurczę, fajnie zrobione. To jeszcze jest wahliwe. Bajka. Na dzisiaj chyba koniec deszczy. A deszcz był powodem, że wyruszamy w drogę o tak późnej porze, ponieważ niestety do południa padało u nas i w całym regionie.
Jak widać, chłopaków też dopadło.
Jak widać, chłopaków dopadło też, musieli się ubierać, kurde, w przeciwdeszczówki. Ale tu w wkrętak.
nineteen sixty, sixty-eight year.
Tu też jest jakieś narzędzie specjalne.
O, jo, jo, jo.
<laughs> O, trochę się stopił.
Specjalny chyba.
Jo, jo, jo. Ale jede to furt.
Nie.
sześćdziesiąty ósmy, tak?
A.
A, jo, jo. šedesát osm.
sześćdziesiąty ósmy, wow, to starszy ode mnie.
šedesát osm, šedesát, kolik? šedesát.
Trzy lata starszy.
siedemdziesiąty?
šedesát, šed, jo.
siedemdziesiąty?
Jo, jo.
Najstarsi.
Nie, no to ten sześćdziesiąty ósmy starszy.
Starsi.
nineteen sixty.
Starsi.
Starszy?
Starsi. Uh, here.
A, sześćdziesiąty, nie siedemdziesiąty.
Yeah.
Aha, sześćdziesiąty, o kurde, wow. sześćdziesiąty.
But not start.
Można fajnie podróżować. Szybko złączki. Kurde, bajka. To co, jedziemy, chłopaki?
Mm, starte.
Bardzo pożywny posiłek. Energii starczy do mety. Kilka słów wyjaśnienia lokalizacji. Jesteśmy w Mrągowie. Tu dwa motocykle, tam się pakuje Tomek, a my spaliśmy tu na poddaszu. Tam takie uchylone okno, to chyba jedno z... O, nawet Tomka widać tam, kurde. Pomachaj, kurde, o. <laughs> Ja mam przy sobie. Jeszcze nie ma decyzji, czy motocyklami jedziemy gdzieś szukać śniadania, czy tu na miasto wyjdziemy i gdzieś tak na nogach. Jak oceniasz kanapeczkę?
Bardzo dobra.
A, do kamery bardzo dobra.
Wybuchowa można powiedzieć.
Przed chwilą to tak przeklinał, bo tu jakiegoś, jakiś pestek nawrzucali, kurde.
Kanapka była wybuchowa z granatem.
Z granatem, tak, kanapka z granatem. Nietypowa. Nawet nie widać o reszcie w kamerze jestem.
Pa, panie, miłe panie chciały, żebyśmy się zaraz lekko rozerwali.
Takie dwuznaczne to było. Można by podjąć temat. Idź pierwszy. <laughs> Czekaj, tą baterię muszę zobaczyć, bo kurnia naprawdę. No i w, tyli, w tej chwili niebo błękitne, takie jakie powinno być. Sprawdzimy prognozy pogody, bo gdzieś koło dziesiątej zapowiadają, meteorolog ma padać, tak?
Nie, wiesz co, to już nie będzie padanie, to takie jakieś chmury może się to po prostu tylko zachmurzyć, ale myślę, że to z tego deszczu nie będzie.
Oby. Bo wczoraj nas trochę pogoda podłamała, kurde. No miała być tak jak teraz właśnie przez cały czas. Ja nie ogarniam tej baterii. Sorry, że tak skaczę z tematu na temat, ale teraz podejrzałem znowu na wyświetlaczu. Dzisiaj rano sprawdzałem, była pełna, a teraz jest już prawie pusta. Kurnia mać, nie wiem.
Ale to jest miejsce lepsze, bo to tam jest cień, ale bo nie.
W sumie tak, nie nagrzeje się. Tu lokalny przewodnik. Niech zdradzi, gdzie jesteśmy, bo ja jak zwykle nie wiem gdzie.
Eee, w sumie to ja wiem.
Gdzieś w Polsce.
Wczoraj było tyle kurek kawówki, że dzisiaj to po prostu wylądowaliśmy na zasadzie jedźmy gdzieś, zobaczymy gdzie, gdzie trafimy.
Tu jest du- dużo ludzi, to gdzieś coś będzie.
Z tego co czytałem, to jesteśmy, znaczy z tego co czytałem po tym moście, bo w Giżycku jesteśmy, ale ten most to miał być podobno napędzany siłą ludzkich mięśni.
O, lokalny przewodnik. Teraz porcję informacji pochłania. Zaraz będzie tłumaczył, co jest, jak i...
Tak, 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 tak. Most ważący ponad sto ton za pomocą odpowiednich przełożeń może być obracany ręcznie przez jednego operatora. Nie wiem, czy tu jest ruch e, prawo, lewo stronny, czy idziemy tam? Nie, nie, nie.
A. Tylko teraz, żeby nie było numeru, że my przejdziemy na drugą stronę i most to otworzą.
Tak, ktoś tam tutaj
I będziemy musieli zaiwaniać do motocykli, kurde. No nie, o, tam jest kolejny. To, to. Przeżyjemy. Spacerek elegancko w cieniu drzew, nad kanałem.
Nie, nie. Nie zawsze spalamy benzynę.
Nie wiem, jest kanał Giżycki, bo pojęcia nie mam. To jest sztuczny kanał czy naturalny bieg rzeki, tylko taki uregulowany. No nic przygotowani, nic kurnia, normalnie wiocha totalna.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Aha, tak ja będę zagadywał, a tu kolega <laughs> wujka Google pyta.
Czekaj. Zaraz sobie przypomnę, ja o tym wiem, ale tak.
Tak, na pewno, tylko
Czy właśnie, gdzieś przypomniało mi się. Jezioro Niegocin z jeziorem Kisajno.
Jezioro, jezioro Niegocin z jeziorem...
Przechodzi przez niego droga z Rucianej Nidy, poprzez i dalej mi się skończyło.
No. O, to jest skarbnica wiedzy. Wszystko wiadomo.
Nie wierzę, żeby tak.
Nie wiem, co się nagrało, patrzyłem w kamerę, kurde.
Dzień dobry.
Dobry.
Nie. Tak patrzymy tylko, ale to serio można sobie wziąć bez patentu taką motorówkę? Się posiłkował.
Tutaj macie neutral i tylko na neutralu odpalacie. I teraz jeszcze jedno, jakby płynęła jakaś, e, jakiś skuter albo jakaś szybka łódka i zrobi wam falę, to wy do fali ustawiacie się
Aha, to nie działa. Przodem.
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 przodem, żeby nie bokiem, żeby was nie bujało.
Nie bokiem, no dobra.
I to jest prędkość maksymalna, rozumiem, tak?
Dla was dzisiaj tak.
<laughs> Nie będzie wyzwaniem, kurde.
Kością, bo w porcie nie wolno wytwarzać fali, wiecie, więc w porcie powoli, ale to
Tak. Tak. Tak, tak. To wiadomo, im wolniej idzie płynie, tym gorsza jest ta sterowność tego, nie?
tak, tak jest, tak, tak jest.
No to z tego co pamiętam, tak właśnie.
Tak jest. Jak, jak będzie, już tak będę wiedziała, tak, to wtedy na chwilkę wsteczny i jeszcze na chwilkę jeszcze.
A, i trzeba, żeby zmienić bieg, trzeba po prostu wcisnąć ten tutaj przycisk.
Wsteczny i widzisz, i ja zatrzymałam łódkę, nie?
No.
Słuchaj, zaczynają pływać skutery, więc do skutera, jak i płynie wam fala, musisz się ustawić przodem, nie?
Dobra, pionowo.
Ja was tu...
Dobra.
Czekajcie, was tak troszkę tu... Od... Wychodzisz generalnie z portu, to ty masz pierwszeństwo.
No, nasz kapitan teraz, kurde, masz nową funkcję, chłopie.
Czekaj. Damy mu gazu więcej?
No to już jest maks. No i tak w sposób całkowicie nieplanowany stwierdziliśmy, że sobie popływamy łódką na Mazurach. W końcu jesteśmy to.
Uwaga, teraz to już jest koniec.
No i dobrze.
Ahoj! A to jest sponsor wycieczki.
No teraz tak wyszło.
Dobra, sternik, zmiana.
Nowy, kurczę, adept żeglarstwa. Po prostu urodził się, kurde, do sterowania kilem.
Nowe, nowe, nowe talenty odkrywam.
No tak, urodził się tak.
Ale nie może prosto opanować.
Nie.
Nie, jeszcze z jazdą po, po, po prostej ma problem. Ale
To za łatwe by było. Idziemy na czołówkę z jakąś żaglówką. O, tam jest gościu, już go kurde.
tutaj będę kręcił, bo za mną się opalają dwie nagie dziewczyny, nie będziemy tego pokazywać, bo...
Ja nie wiedziałem, że ja z dziećmi jeżdżę, kurde, po Polsce. No kurde, zobaczyli zabawki, kurde, jakieś tam, o. Idziemy, idziemy, idziemy się przejechać, no.
Delfinki idziemy na delfinki.
Ja nie wiem. Dzieci nieją te ci ludzie z wiekiem, kurde, jakoś tak. A zgadnijcie, kto pierwszy. Idziemy tam, idziemy.
Ty.
<laughs> No ja. O, motocykl jest, patrz, kurde, zielony, to Kawasaki na pewno.
Tak, kawa zielona.
Mam nadzieję, że U D E T robił tu jakieś badania. Dopuszczenia ma to ten sprzęt. O, o, dwa razy jadę, znalazłem.
No, no, no.
<laughs>
Ale tak nie pierdolę.
O, teraz będzie widać, czy są jakieś chmury, kurde.
Kółko.
Nie, no wszystkie takie raczej są nieburzowe chyba.
Spokojnie.
A, a tak na poważnie, jakie to jest jezioro? Ktoś wie? Tak już...
Zaraz, zaraz mi się, zaraz mi się przypomni, poczekaj.
Zaraz mów tak, bo to chwilę...
Giżyckie.
Emocje są z tego, z wysokości. No bo tak nawet nie na czym pływa... po czym pływaliśmy.
Nie, jezioro Niegocin, widzisz, właśnie mi się przypomniało.
Nie Gocin, o. Głębokość maksymalna? <laughs> Nie damy spokoju gościowi. Niech kopie w telefonie. <laughs> O, z tej strony będzie lepsze ujęcie na konstrukcję.
Powierzchnia dwa tysiące sześćset hektarów, głębokość do trzydziestu dziewięciu przecinek siedem metrów. Jest trzecim co pod względem rozmiaru akwenem w krainie Wielkich Jezior Mazurskich.
Idziemy do tej kobitki. Wie pani, co tak fajnie było, jeszcze raz se popływamy.
Do, dołącz pani ze dwa silniki, bo ten jeden to za lichy, kurde.
Tak. Albo nie, od bębki silnik, kurwa, my ze własnym napędem. <laughs> Tu takie, kurcze, lekko niepokojące barwy na niebie.
Ja, stary meteorolog, mówię ci, nie łupie mnie w kolanie, będzie dobrze.
Nie. Aha. Mam to nagrane. Jak się okaże, że chociaż jakaś kropelka na mnie spadnie, to za każdą kroplę stówę. Weź rękę, kurnia, bo nie to chcę filmować, no. Z kwiatkami dostałeś jedzenie.
Ano. Prędzej na Szwecję.
<laughs> Stamtąd wracają.
Tomek, cieniu ci brakło.
A. Jak to mówią, dupa z tyłu. Jakby się nie ustawił, to dupa z tyłu, no. Da się zjeść. Nie samą benzyną motocyklista żyje. Też trzeba gdzieś, kurde, stanąć i coś sobie zjeść.
Żeby nie było później, że piję, popijamy, to zero. Zero, także.
Tu będzie widać. osiemset sześćdziesiąt dwa. Fajna średnia, sześć litrów, może być. No to co? Kto powie coś mądrego na koniec?
Mądrego to nikt.
<laughs> Nikt nie też. Mądrego to nie, to nie my, nie ten adres, kurde.
To nie tak. <laughs>
Po prostu cześć.
No tak. Następnego.